Witam. Dzisiaj przedstawię moją recenzję szlifierki Bosch model GWS 850 CE. Ta, którą tutaj widzimy, jest u mnie około 4 lata. Jeszcze przed tą szlifierką miałem jedną szlifierkę też tego modelu. Jakieś różnice między nimi na pewno występowały, bo różniły się ta pierwsza od tej drugiej, którą tu widzimy. Różniły się na pewno numerem katalogowym. Była zakupiona z tą srebrną osłoną. Tutaj mamy dla porównania pudełko z taką zupełnie nową szlifierką. I ten numer katalogowy też się różni. Ogólnie w tej czteroletniej szlifierce nie miałem żadnych awarii. Niemniej jednak ta szlifierka u mnie była zakupiona w parze z tą szlifierką. To jest GWS 1400. A poprzednia szlifierka, pierwsza, taka, którą miałem, tak powiem, nie miała żadnej pomocy w postaci drugiej szlifierki i pracowała na pewno bardziej intensywnie. Także w tej pierwszej szlifierce w okresie gdzieś 3 miesięcy przed końcem 3-letniej gwarancji wystąpiła awaria przekładni. Po prostu zmieliły się koła zębate i została ona dostarczona do punktu, w którym ją zakupiłem. Odesłali do serwisu i myślę, że po jakimś tygodniu wróciła. Później eksploatowałem ją jeszcze jakieś 1,5 roku. Nastąpiła również awaria przekładni. No to już wiadomo, była to szlifierka po gwarancji. I nastąpiła, no, robiłem to oczywiście na swój koszt. I później awarię, którą wyeliminowała tamtą szlifierkę z użytku.
Było uszkodzenie się wirnika. Jeszcze co do tej pierwszej szlifierki, która była na naprawie gwarancyjnej, zapomniałem dodać, że w trakcie tej naprawy gwarancyjnej zostały w niej wymienione szczotki. Wiadomo, jest to część eksploatacyjna, także za szczotki była wymiana szczotek była naprawą płatną, także kosztowały one gdzieś około 28 zł. Oczywiście wiadomo, przekładnia została wymieniona bezpłatnie na gwarancji. Tutaj mamy jeszcze, ta pierwsza szlifierka występowała z takim kluczem do demontażu osłony. W nowszym wariancie otrzymujemy taki klucz do tarczy, połączony tutaj z imbusowym trzpieniem do demontażu osłony. Po demontażu nakrętki tarczy tutaj jeszcze mamy taką podkładkę. Tutaj mamy taką skokową regulację położenia osłony. Ogólnie sprawdza się to bardzo dobrze. Osłona tarczy stabilnie jest zamocowana na tym urządzeniu. Przy dobrym dokręceniu nic się nie dzieje, nie przesuwa się na boki po obwodzie. Także jest to bardzo dobrze rozwiązane. Ogólnie szlifierka jest takim jednym z podstawowych urządzeń w warsztacie. Tutaj jest też model, który nie jest jakoś bardzo zaawansowany. Są modele droższe. Tutaj mamy w mojej opinii dobry stosunek jakości do ceny. Oznaczenie CE informuje nas o tym, że tutaj ma funkcję Constant Electric, czyli ma to za zadanie ta funkcja regulować obroty niezależnie od obciążenia, żeby miały zadane. Tutaj mamy pokrętło, które jest wyskalowane od 1 do 6. Na szóstce mamy maksymalne obroty, czyli 11 000 obrotów. Na jedynce tych obrotów jest 2800 i możemy płynnie regulować te obroty tym pokrętłem. Szczególnie się to przydaje przy pracy tarczą z rzepy, taką na rzep.
No, chodzi mi akurat o taką tarczę. Ja osobiście pracuję przy zamontowanej tej tarczy. Szlifierkę ustawiam na czwórkę. Co zyskuję dzięki temu? Dzięki tej regulacji prędkości ten rzep nie opala mi się tutaj na krawędziach, bo na szóstce jednak występowały za duże obroty, była za wysoka temperatura pomiędzy powierzchnią szlifowaną a papierem ściernym i tutaj ten rzep się po prostu przypalał, a to powodowało jego gorsze przyleganie i w skrajnych przypadkach ten krążek z papierem nam po prostu odlatywał. Wiadomo, nie było to jakoś bardzo niebezpieczne, bo ma bardzo niską masę ten krążek z papierem, no jednak przeszkadzało to w wykonywaniu pracy, a tutaj rozwiązanie tej funkcji z regulacją obrotów sprawdza się bardzo dobrze. Co prawda nie zrobimy z tej szlifierki polerki, bo 2800 obrotów to jest za dużo na polerkę, a poza tym nie pracuje ona wtedy tak płynnie, jak powinna, bo nie są aż tak stabilne obroty. Niemniej jednak do takiego szlifowania zmniejszenie obrotów, jak tutaj mówiłem przed chwilą o tej tarczy, jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Zdemontowałem osłonę tarczy. Tutaj ona się trzyma na takich zębach i współpracuje tutaj z tą obudową łożyska oprawą. Odkręciłem 4 śruby na klucz Torx 20 w celu zobaczenia, jak wygląda przekładnia po 4 latach pracy. No, w mojej opinii zęby wyglądają tutaj bardzo dobrze. Nic się złego nie dzieje. Również i ten stożkowy. To stożkowe koło, które znajduje się na wirniku, też jest w bardzo dobrym stanie.
Wygląda chyba tylko na to, że smar już po tych 4 latach na tyle zgęstniał, że nie za bardzo ma ochotę smarować przekładnię. Tutaj patrząc też na te zęby, no to potwierdzałaby się ta wersja, bo jest po prostu sucho tutaj. Nie widać tego może tak dobrze, ale po prostu w koło tej małej zębatki nie ma smaru i nie płynie on. Zgęstniał i nie smaruje tego dobrze. Niemniej jednak ta szlifierka no miała trochę łatwiej niż ta pierwsza, którą posiadałem, bo współpracowała tutaj z tą drugą większą. Także wygląda na to, że model, gdy nie jest nadmiernie obciążony, użytkowany jest zgodnie z przeznaczeniem, to jest to trwałe urządzenie. Co do jeszcze ewentualności wymiany tej pary kół zębatych, to jeśli chodzi o tą drugą parę, którą zużyłem w tej pierwszej szlifierce, to musiałem się udać do warsztatu, gdyż ta zębatka jest zaprasowana na tym trzpieniu i wymaga to wyprasowania, użycia siły. No i poinformowano mnie, gdy się tam właśnie zgłosiłem, że może wystąpić ryzyko pęknięcia tutaj tego elementu plastikowego, bo w tym elemencie plastikowym jest zalane łożysko i stanowi to całość. No i przy tym wyprasowywaniu, przy wymianie zębatek, no i tak się stało, że ten element plastikowy pękł, także zwiększyło to koszty, bo wtedy, jak dobrze pamiętam, to za oryginalne te dwa koła zębate zapłaciłem gdzieś koło 35 zł i gdzieś podobna kwota też była za wymianę tego elementu plastikowego, także gdzieś około 70 zł trzeba sobie przygotować. I takiej I wtedy, gdy pierwszy raz trafiło jeszcze na gwarancyjną naprawę, to miałem też takie samo wrażenie, że tutaj to widzimy tą osłonkę od łożyska taką błyszczącą się przy tym trzpieniu, że po tej naprawie w serwisie też ten element był nowy, także wydaje mi się, co prawda mogę tylko przypuszczać, ale może się tak właśnie często zdarzać, że konieczna będzie wymiana przy zużyciu przekładni dwóch tych kół zębatych i tego elementu z łożyskiem. Jeszcze tutaj sobie sprawdzam stan tego łożyska od wrzeciona. Jest ono w porządku. Nie wykazuje jakichś szumów, luzów. Tak wygląda szlifierka tutaj po demontażu tej tylnej osłony. Jest to po 4 latach szlifierka, chociaż nie ma to tak naprawdę dużego znaczenia, bo w nich liczy się przebieg, ale komutator wszystko tutaj wygląda dobrze. W mojej ocenie jeszcze i szczotki chwilę posłużą. Tu mamy zespół cały tego regulatora od obrotów. Jak gdzieś kiedyś patrzyłem na ceny części do tej szlifierki, no to ten regulator jest dosyć drogim elementem, ale ja na razie nie miałem z nim żadnych problemów. A tak wygląda zakres dostawy nowej szlifierki, takiej, o której wcześniej mówiłem. Mamy tutaj instrukcję, klucz taki sam jak wcześniej, rękojeść i te dwie podkładkę i nakrętkę. Mamy osłonę praktycznie identyczną. Różnica no tutaj jest akurat w kolorze, tylko jej. W pierwszej miałem też taką srebrną, w drugiej była czarna, teraz dalej jest srebrna. I tutaj mamy nową szlifierkę od tej pokazywanej wcześniej, no to Też różnica w kolorze przekładni. Różnica występuje również w numerze katalogowym jej. Jeszcze odnośnie serwisu tej pierwszej szlifierki kątowej spotkałem się z informacją, że serwis rzekomo nie przyjmuje do naprawy sprzętu, jeśli się zatrze numer tutaj katalogu, ten indywidualny urządzenia, bo ten numer, który się tutaj znajduje w tym białym prostokącie, no to mamy datę produkcji i numer urządzenia. Nie potwierdza się ta informacja, bo w pierwszej szlifierce, która trafiła mojej do serwisu, też tym GWS 850C, ten numer był zatarty, nie było żadnego problemu z uznaniem gwarancji. Tak wyglądają te dwie szlifierki. Tutaj dla porównania luz przekładni nowej. Tutaj tej czteroletniej jest minimalnie większy, ale tutaj, jak już widzieliśmy wcześniej, przekładnie nawet w tej używanej też dobrze wygląda, także nie będzie sprawiało jeszcze przez dłuższy czas problemów. Także dziękuję za oglądnięcie i zapraszam do dzielenia się swoimi spostrzeżeniami i opiniami na ten temat w komentarzu.